No, gratulacje, Borys, imponujące zwycięstwo, pełna dominacja w tej walce, ale powiedz, tam dużo zabrakło twoim okiem do tego trójkąta rękami?
Nie posłuchałem do końca swojego trenera Przemagnata, który mówił, że mam nie schodzić z dosiadu. Niestety tego nie usłyszałem. Jakby podobno właśnie się dowiedziałem przed chwilą, że gdybym nie zsiadł z dosiadu, to zapewne byłby koniec. Także jestem zły.
A, bo te ciosy na tułów strasznie wchodziły chyba, bo to było aż słychać, no jak w worek to właziło. No, gdybyś to pociągnął dłużej, pewnie by weszło. Ty czułeś, jak to wchodzi w niego, te łokcie zwłaszcza?
Nie skupiałem się tak na tym. Może to <laughs> zabrzmi śmiesznie, ale liczyłem sobie. Nie wiem dlaczego w ogóle. Raz, dwa, <laughs> trzy. Liczyłem sobie jakby ciosy, które zadaję i mówię, dużo jest ich czy nie dużo. I tak tylko się skupiałem na tym, żeby po prostu była praca, praca, praca.
No i efekt był taki, że tam co najmniej jedną rundę dwoma punktami wygrałeś. A powiedz mi, jak z kondycją? Czułeś się bardzo zmęczony po tej walce?
Wiesz co, ta walka tak się poukładała, że nie miałem prawa chyba się jakoś wielce zmęczyć, tak mi się wydaje, bo no musiałbym zobaczyć sobie tą powtórkę. Aczkolwiek no ja powiedziałem, że no wiesz, jeżeli przegrywasz i nie wyciągasz wniosków, no to kończy się kariera. Właśnie tak często bywa u zawodników, że po prostu się załamują. Dla mnie porażka to jest jakaś informacja zwrotna, która <laughs> pozwoli mi zwyciężać po prostu kolejne walki i wyciągnąłem wnioski ze swoich przegranych, powiedzmy, gdzie przegrywałem ze względu na kondycję. Poszedłem do trenera od przygotowania fizycznego, no i tak jak powiedziałem, no, to nie jest tak, że ja sobie tylko gadam, tylko chyba powoli udowadniam to właśnie w walkach, że zrobiłem, wiesz, 15 minut walki i naprawdę nie byłem zmęczony.
A propos przygotowania fizycznego, tak w bardzo imponujący sposób w ostatnim czasie zwiększyłeś swoją gibkość. Jak to się przekłada na takie wyczyny w klatce?
Wiesz co, to na co się przekłada, nawet nie patrzę na to, jak bardzo mi to pomaga w klatce. Pomaga, no nie ukrywam, że mi pomaga, bo po prostu łatwo mi teraz kopać wysoko, łatwo mi jest operować różnymi tam sztuczkami parterowymi, czy chociażby wybronami zapaśniczymi, że wiesz, ktoś mi wyciąga nogę, a chociażby gamer gdzieś tam pod sufit, a ja nadal jestem w stanie jakby utrzymywać balans. Także to jest na pewno przydatne, ale to, dlaczego ja to robię codziennie, To tylko i wyłącznie dlatego, znaczy no nie tylko, nie wyłącznie, ale głównie dlatego, że po prostu czuję się zdrowo. Jeżeli codziennie się rozciągam, codziennie robię stretching, to no niedługo, po 15 minut, 20, to mnie po prostu nic nie boli, nie? Wstaję rano, od razu, nie wiem, robię powiedzmy pseudo szpagat i czuję się rewelacyjnie, dlatego polecam wszystkim i będę to robił do usranej śmierci.
Mówisz, Borys, dużo o przygotowaniu fizycznym. Jak z twoim przygotowaniem mentalnym? Jaką rolę byś przypisywał do przygotowania mentalnego? Wspominałeś o oglądaniu Questa, o odpowiednim treningu oddechowym.
Wiesz co, no jeśli chodzi o filmy, to nie jest żadne przygotowanie <laughs> mentalne, to jest po prostu
Relaks.
relaks, hobby, odświeżenie sobie, wiesz, 20 lat temu oglądałem te filmy i chciałem sobie po prostu je na nowo odpalić i muszę przyznać, że wiele z nich jest no niezbyt ciekawych, nazwijmy to ładnie, ale Kickboxer i Quest to są dwa filmy, które muszę mieć na swojej półeczce. Natomiast jeśli chodzi o przygotowanie mentalne, jest ono, poświęcam jemu też sporo czasu, ale nie chcę o nim mówić.
W pierwszej rundzie była taka sytuacja, kiedy Kornik klęczał, ty uderzyłeś kolanem. Kornik mówił nam tutaj przed chwilą, że gdyby się nie zasłonił rękami, to to byłoby ewidentnie na głowę i byłby faul. Jak to skomentujesz ze swojej strony, jak to wyglądało?
Muszę obejrzeć to na wideo, aczkolwiek już od razu podczas walki protestowałem, bo jestem niemal przekonany, że to było w okolicach właśnie obojczyka klatki piersiowej. Ja wiedziałem, że jest, wiesz, pozycja, że nie mogę kopnąć na głowę, no ale wydawało mi się oczywiście, że muszę obejrzeć na wideo, że trafiłem typowo gdzieś w obojczyk właśnie w okolice klatki piersiowej. No muszę przyznać sobie to, o czym przed chwilą mówiliśmy, może o przygotowaniu mentalnym, że jakby taką trzeźwość zachowywałem w tej walce cały czas, od samego początku do końca, że nawet ten swój jęzor, nie, <laughs> zrobiłem po to tak naprawdę, bo trener mnie poprosił, <laughs> żebym zrobił, a nawet nie miałem jakoś tak, wiesz, emocjonalnie do tego nie podszedłem.
Przypisałbyś tej walce trochę takie miano potęga stójki kontra potęga parteru.
Dlaczego?
No, pokazywałeś świetny parter i tutaj była twoja zdecydowana dominacja. Stójka, były momenty, że jednak Kornik tutaj no, trzymał ten dystans i punktował.
Chyba też miałem momenty w stójce jakieś. Coś mi się wydaje, że go tam trzepnąłem parę razy mocno, więc nie powiedziałbym tak o tym.
Okay.
Nie, to nawet Kornik powiedział, że go zaskoczyłeś tą stójką, bo on stawiał na knockout, no i kompletnie mu te plany pokrzyżowałeś. Ale a propos tej stójki, bo tam wyglądało, że nie jesteś niczym zagrożony, a teraz widzę, utykasz na prawą nogę. To kontuzja kolana czy efekt jakiegoś low kicka?
Wiesz co, jeśli chodzi o robotę Kornika, to kopał mi lewy piszczel z kolei, to faktycznie nawet tutaj widać opuchnięty, ale tutaj nie jest źle. Tutaj utykam dlatego, że odnowiła mi się mała kontuzja chyba, ale to spowodowane było tym, że ja kopnąłem. Ja kopnąłem go, nie wiem teraz czy w piszczel, czy gdzie, ale jak no słabą częścią jakby stopy. Muszę pojechać do doktora Szymona, żeby mnie przebadał i coś tutaj powzmacniał.
Opowiedz w kontekście porażki Romana Szymańskiego, teraz pojedynek być może z Marianem Ziółkowskim. Raczej wydaje się, że kibice też chyba nie będą widzieli innej opcji. Jak ty oceniasz to zwycięstwo Mariana też z perspektywy chociażby Gamera, który walczył z nim wcześniej? Jak w ogóle, na kiedy byłbyś gotowy do powrotu i kiedy chciałbyś taki pojedynek ewentualnie stoczyć, tak? Jeśli KSW się zdecyduje dać wam taki pojedynek.
Wiesz co, zawsze mówiłem, że chcę mieć dwie walki w roku. Ostatnio, już to o tym mówiłem, czuję się, jak miałem już 17 lat i jakoś, kurde, chce mi się bić. Także nie wiem, czy w przyszłym roku nawet z trzech walk bym nie chciał zrobić. Także byłbym gotowy, nie wiem, kwiecień, maj może. I jestem gotowy ogólnie na wszystko. Jeżeli to jest Marian, może być Marian. Jeżeli to ma być jakaś super głośna walka, nie będzie głośna. Tylko chciałbym uwzględnić jedną rzecz, że jeżeli miałbym się bić powiedzmy o pas, a walka o pas ma 5 rund, to adekwatnie do tego chciałbym mieć adekwatnie coś innego. <laughs> Tak jak w boksie.
To znaczy?
O Jezu, naprawdę. Forsa! Mani, rodzina się powiększa, panie! Hektor może przyjść na świat w każdym momencie. Właśnie czekam, zaraz biorę telefon i dzwonię do mojej żony, bo może przyjść w każdym momencie naprawdę na świat. Także czekam na mojego, kurde, mojego chłopa. Moja córa już jest.
A imię wybrałeś?
Hektor! Przecież powiedziałem, Hektor. I muszę budować dom, wiesz, nie? Rozszerzyć, bo na mieszkaniu teraz, póki co mieszkamy, już się nie mieścimy. Potrzebuję domu, potrzebuję, wiesz, ziemi, potrzebuję wszystkiego, <laughs> potrzebuję kasy. No.
Okej, wyjaśniłeś.
Tak. <laughs> No.
To co, dziękujemy, gratulujemy zwycięstwa i czekamy na mistrzowski pas.
Dzięki wielkie, przepraszam, że siedzę. Przepraszam, że siedzę, no ale bolą mnie nogi. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Dzięki.